Dobry, z tej strony Luigi, a dzisiaj ze mną jest...
Ziemniak.
Dokładnie, Pospolity do tego ziemniak. Nie jedzcie ziemniaków, bo to są jego bracia. Ehm, Pospolity ziemniak wyzwał mnie na pojedynek. Nie mogę odmówić wy- wszelkiego wyzwania. Zasady są proste. Nie, nie zbieramy inteli, nie leczymy się, dopóki kogoś nie zabijemy i wybieramy randomową klasę, czyli na znaku zapytania. Jedynie na początku wybieramy klasę, jaką chcemy. Chcemy. Rozumiemy?
Dobra, spoko, tak.
I zajebiście. No to ja chyba zacznę od... Można spróbować tak dla odmiany. Gotowy?
Mhm.
To wychodzimy. Co czuję, że skauta wziąłeś, bo ludzie lubią tu zaczynać. O Jezu, szpiega. No to masz trochę przerąbane. Dobra, dawaj. Lewarek! Ruszam do boju. Nie strzelaj we mnie. Aj, zadźgany. Nie ogarnąłem. O.
Ogólnie mam kunę i krętacza.
No. A to to już w ogóle miałeś przerąbane. Przecież by spadł na hita, gdybym cię trafił.
No.
Jak zjebałem. To, to, to cała Polska nie uwierzy. O, ale dobra, mam klasę, która mi zdecydowanie pomoże. E, tylko zmienię itemy. Dup, dup i dup.
Okej.
I jestem gotowy do wyjścia. Gdzie niewidzialny siedzisz?
Okay. Siedzę.
A, tutaj. Co to za triki? Do wody wpadłeś? Nie. Nie. Do wody wpadłeś, prawda?
Teraz już tak.
No teraz już tak, tak? Dobra. To ja na ciebie czekam.
No, zapomniałem, że nie można podnosić apteczek, na szczęście nie podniosłem.
Eee. Kurde.
Ogólnie najgorsze, co możesz zrobić. cztery H P mi zostało.
To ja cię jednak trafiłem.
No.
No wystarczyłem ten. Wyserwiec mam wrażenie, że ma trochę mniejszy damage. Ale naprawdę, potężna broń. Bum.
Oj.
Tym razem cię dorwałem. Sam poszedłem do kanałów cię gonić, ale poszłem już złe kanały. No, bywa. Prawda?
Teraz będę engem, no nie.
Angie? Oho, to już biegnę na górę, żeby ci działka niszczyć.
No.
Trochę load daje radę na to.
Sobie już zmieniłem na odpowiedni set.
Hmm. Ajajaj, jak zwykle mi nie idzie. Jak ja nienawidzę pistoletów, gdy gram Demo Knightem. Nie! Odwal się!
Nie! Dobra, remis. <laughs> Wracamy się, czy walczymy?
Ile masz H P?
Sześć.
dwadzieścia trzy.
Dobra, to cofamy się. Niech, niech będzie, że remis.
Dobra. Okej.
Remis dla odmiany, no coś, coś nowego, nie powiem. Czekam na moście. No już idzie. Co, działko postawisz? A, już postawił.
Nie.
Albo nie. Dorwę cię! Mój miecz sprawiedliwości! Tak z ciekawości, ile migów brakuje? Jeszcze dwanaście kili i mam tysiaka na researchu. Taki dobry Demoknight. Może się dzisiaj uda jeszcze to zrobić. Byłoby miło.
Dobra, powiem tak, teraz przegrałeś.
Serio?
Moja jedna z ulubionych klas.
Heavy.
Nie.
Kurde, to było za blisko. Aj, poleciał jak Batman, ale i tak nie trafił. <laughs> Dobra, o Jezu, teraz to ja przegrałem.
<laughs> Batman.
Pamiętasz, jaki miałeś problem minutę temu?
Spy? Engineer?
Tie.
Inżynier.
Ale dobra, ja spróbuję to trochę inaczej rozegrać niż ty.
To ja wystarczy sobie posiedzę na dachu i będę cię strzelał rakietami.
Jaki timing.
Widziałeś jaki technik?
No. O, kiedy ty tam skoczyłeś? Człowieku. Dobra, może coś lepszego? No. Ja.
I co tam masz?
Lepszego. Zobaczysz. To jest tak lepsze, że po prostu już równie dobrze mogę się zabić sam. Ale dobra, do bazy poszłeś.
Tak z ciekawości, ile jest?
Eee, pięć cztery. Zazwyczaj punktów nie liczymy, to nie wygląda tak, że walczymy tak, to będzie ma więcej punktów i tak dalej. Po prostu walczymy, nie? Jeśli ci na punktach zależy, to na końcu podliczymy.
A, okej.
Dobra. Eh! Kurwa, nawet mocem trafić nie umiem. Co za ze mnie pośmiewisko. Dobra, dobra, ogarnij. Nie! Jestem do dupy snajperem! Nie strzelaj tak, bo cię matka upokorzy.
Dobra. Nie. Dobra, może być i tak. Mnie to pasuje, bynajmniej żołnierza nie masz. A ja mam, o, może być. Tylko może trochę zmienię bronię.
No, nie może być.
Nie może być? No to chyba mam fajnie. Niech będzie tak.
Kim byłeś e, w poprzednim pojedynku? No to ja tak samo.
Inżynier?
No nie. Co cię...
Snajper. E!
Co ty mnie...
Nie! Nie! Kurwa, spadłem.
Hi.
Aha! Kur...
Co?
Nie ma jak zrobić coś dobrze, żeby zjebać coś, no. E. Gdzie ty jesteś? Nie mów, że zesłeś. A, tu jesteś. O kurwa, no to teraz mam przejebane. Uff.
Na hita mogłeś mnie.
No, ja no właśnie dlatego ja mam ustawione, żeby widzieć, ile damage'a zabieram przeciwnikowi, żeby szybko ogarnąć, co, co mogę zrobić.
Jeszcze lepiej. Ja też.
Czyli albo wystarczy raz trzasnąć, albo takie tam.
Ty, już cię widzę.
O Jezu, to spierdala.
No po prostu mam najlepszą klasę.
Heavy. No nie! Zostaw. I będzie schował się do bazy. Dobra, wyjdź. Idź na most, bo tak to nie ma sensu.
Dobra.
Dobra, idę z tobą. Idź tam na koniec. I na trzy. Raz, dwa, trzy. Wiesz co? Chodź tu.
Co?
Pokażę ci sztuczkę.
Co?
Wybuchowe mleko.
Aha.
Nie mam co grać scoutem na tą postać.
Lol?
No, o ja pierdolę. No tym to tym bardziej.
Sniper?
Nie.
Spy?
Snajperem mógłbym jako z daleka. To co teraz mam, to jest po prostu pośmiewisko dnia.
Nie, bo ogólnie na... Medyk. Nie.
Medyk. Brwinę kaj zrobisz. Ty chamie. I ha!
Uciekłem.
Jest.
Co?
Czekaj, bo tu jeszcze masz działko, nie? Zobaczymy, czy mnie zniszczy.
No.
A, medyk za dobry.
Ho. Teraz masz przerąbane.
Heavy.
Nie.
W ogóle może ustalmy, że jak trafi się heavy, to należy go zmienić, bo heavy jest akurat potężny przeciwko większości, nie?
Dobra.
I jak już się trafi heavy, to ciężko wygrać. Chodź tu. Mój młot sprawiedliwości!
Gdzie do wody uciekasz?
Gdzie mnie woda prowadzi? Puk, puk, kto tam? Medyk! Chodź tu, agresywny medyk cię zniszczy.
Ja wieję. Ja uciekam.
Pił. Pił, pią.
Ile masz w ogóle H P?
Fula, no teraz już nie, idę się gasić.
Jaki snajper?
Nie traf! Uff, gdyby trafi, to by był kryt. Ty chamie.
Ile masz H P? Gadaj.
Połowę.
Ja szesnaście.
A, dobra, idę do ciebie.
Okej.
Pipiał. Ej, ty uciekasz aż za bardzo.
Hi. Cześć.
Nie ufam ci. Ja temu kolesiowi nie ufam. Moc sprawiedliwości!
Co?
Znalazłem cię.
Jak się do mnie podkradł. Od tyłu.
Od, od góry.
Od góry. Ogólnie ja wszedłem do wody i cię goniłem.
Jakie bity, cicho.
Ale cię nie dogoniłem.
Ej, cicho, cicho.
No.
Zobaczysz na filmie. Dobra, jestem gotowy. A.
No nie mogę.
Padłeś szybciej niż ustawa przewiduje.
Najlepszy medyk ever. Dobra, teraz będzie równy.
Nie no, może faktycznie coś z tym jest, że agresywny medyk jest O P. Może? Poczekajmy aż na medyka trafisz, to może wygrasz.
Ogólnie teraz będzie równy pojedynek.
Hehe.
No właśnie trafiłem na medyka.
Oho.
Moja Uber biła i kusza krzyżowca musi wygrać.
Ehm, kusza krzyżowca nie jest dobra na jeden przeciwko jednemu. O ty. Dobra. Eh. Eh.
No co? Nie wierzę.
Nie marudź, ty masz więcej itemów w T F-ie, ty jesteś bogaty.
Hihi. Wcześniej ty byłeś bogatszy. Miał, twój plecak kosztował osiem ka i mój sześć.
Miałem więcej kej.
Ale teraz cię, teraz cię zjadę.
Heavy, nie wiem.
Twoim, twoim ulubionym setem.
O Jezu. O, ja uciekam! Spieprzaj.
Demo Knight.
Wiedziałem. Idź ty. I, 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 i.
Nie wierzę, jedno H P.
Ty?
Tak.
A ja pięćdziesiąt. A!
Jest!
<laughs> Jezus, dałem się złapać na to, co ja zawsze robię. Chowam się i czekam, aż tylko wyjdzie, nie? I lock and loadem, kurwa. Ehm, dobra, moja postać jako tako cię kontroluje.
<laughs>
Jeszcze trzeba tylko umieć grać.
Żołnierz.
Nie.
Pyro.
Nie oglądałeś mojego poradnika, no właśnie, Pyro.
Z Pyrem? Nie.
Nie, zrobiłem poradnik do Demo Knighta, tam omówiłem, jak walczę przeciwko każdej klasy.
A nie, to oglądałem. To oglądałem.
Chyba filmik, na który włożyłem najwięcej pracy. Ja pierdolę, jestem zjebem. Do wody umiesz tylko?
No daj mi zejść do wody.
Dawaj. I. Fuck. I. Jest!
No nie wierzę.
Ja też nie. E, jakby co, miałem pięćdziesiąt H P.
No i znowu.
Bo no, lewarek leczy, nie?
Tak. No to teraz śpioch na śpiocha.
Nie, nienawidzę Pyro na Pyro.
Wiem.
Nawet w poradach gry jest, nie?
Boisz, że będą porąbany?
Jeśli jesteś Pyro i trafisz na innego Pyro, wyciągnij broń wręcz, nie? Na chuj!
Tak, na pewno.
To nie działa!
Wiem.
Ten drugi Pyro rzuci się z miotaczem ognia jak popierdolony i no i tyle. Aha. I. I. O, to się da odbić, dobra. I młot sprawiedliwości!
Ha, ha, ha.
Jak mój admin nie dał sobie rady? Nie rozumiem.
Random kryt.
No. W broniach wręcz są często, dobra. Powinienem sobie dać radę.
Ja już...
W teorii. Nie, żołnierz nie.
Skaucik?
E, scout też ma ciężkie chwile na Pyro. Jeśli nie ogarnie i podejdzie.
No to nie wiem. <laughs> Angie.
Eh. Kurwa.
Boom.
Chciałem być uczciwy i zabić wręcz.
Wiesz czemu?
Czemu?
Bo cię trafiłem tą flarą.
No. Bolało. Dobra, ktoś lepszy?
dziewięćdziesiąt H P.
Dobra, jeśli tylko tego nie zjebie. piętnaście widzów nie ogląda, nie spieprz tego.
Pewnie żołnierz.
Ogólnie jakby co dobrze odbijam rakiety. Demo Knight.
Nie.
Co?
Zjebałem! Nie trafiłem tasakiem. Nadzieja!
O, gruby. Co mam robić?
Zmień klasę. Nie gramy heavym, bo to jest zbyt O P.
No nie, nie wierzę, nie. Nie, no nie wierzę.
Medyk.
Przegrałem.
Snajper.
Nie.
Szpieg.
Nie. Nie.
Co nie wiem. Zaskocz mnie. A.
No jak ty tymi kluczkami strzelasz?
Eh, spałuję cię! Spałuję! Bo jestem pałą.
No co?
Nie zadzieraj skautem. Uff.
Dobra. Mam nadzieję, że mi pójdzie tak jak tobie.
Eee, wiesz, że my będziemy musieli policzyć te zabicia, bo ja mam na przykład punkty jeszcze za zniszczenia i tak dalej, nie?
No wiem.
Dobra, boję się kogo masz.
Ogólnie...
Dobra, czekam na ciebie.
Gdzie?
Na moście.
Mhm.
A gdzie jest Bolas?
Po co mnie wołasz?
A co, jesteś medykiem?
No.
Eee.
Gdzie ty jesteś? Nie macie.
Surprise! Nie! Nie! Najlepszy scout!
No random kryty, nie, ja się tak nie bawię.
Kryty. Uwierz mi, ja też ich nienawidzę.
No kurde! Jakiego ja mam pecha?
Uwierz mi, ja normalnie też mam takiego pecha.
Znowu ta klasa.
Medyk?
Znowu inżynier.
O Jezu, tak naprawdę mam ciężko na inżyniera. Uwierz lub nie.
No.
Więc powinien się cieszyć. Już się zbudowałeś na górze, ty chamie.
Nie?
Tak, a mi się wydawało, nie wiem, jestem nadwyrężony. Gdzie jesteś?
Pójdź po naszego Intela. Ale nie tymi schodami w dół dużymi, krótszą drogą.
Fajna pułapka.
Ej, zebrałeś apteczkę.
No przepraszam bardzo, była po drodze. To nie moja wina.
Ha, i tak wygrałem.
Wepchała mi się. No. W końcu jakaś, jakiś porządny wybór przeciwko temu panu. Teraz pokażę, jakiego mam skilla.
Dobra, teraz już nie możesz biegać wokół mojego sentry.
No, jasne. Nie potrzebuję!
Znowu Demo Knight. Ha, nie. Dobra. Żołnierzyk.
Co ty masz, atak powietrzny czy celny strzał?
Celny.
Mhm. No to celuj.
Też dochodzi, że niedługo kończymy.
Dobra.
Kurwa, po co ja kilo wyciągam?
Wygrałem.
Po co ja ten kilo wyciągam zawsze?
Nie wiem.
To jest jakiś odruch. No.
Chyba tak.
No to cię pojadę.
Demo Knight.
Nie.
Medyk.
Nie.
Medyk?
Nie. Mam nadzieję, że kiedyś go trafię jeszcze.
No to nie wiem. Medyka?
Nie no, chyba moje staty nie są złe, bo ja mam dwanaście zabić i dziesięć zgonów. Może się coś ugra. No nie. Ty chuju.
No co?
Myślałeś, że... Myślałeś, że ograsz Demomana. Demo Knighta, którego mainuję. Przykro mi.
No nie, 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 znowu.
Medyk?
Tak. O nie. Jakiś Miki dołączył.
No nie. To, to pewnie twój. W sensie znajomy.
Nie, nie mój. Nie znam.
O kurwa. Random. Ale ma P L przed nikiem. O nie. Eh. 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 Super. O kurwa, zjebałem. A ty możesz mieć kryta! Na Boga! Kurwa. Keź ty. Dobra belka, polecam.
Mam tylko to dobre, że ja się leczę. Sam.
A no ta. Niedługo.
No nie, nie wierzę. Znowu random.
To nie jest random.
Znaczy po szarży, ale lecą te.
A? Kryty?
Znaczy te mini kryty.
E, kryty są przy końcu szarży.
Dobra, teraz... Aha. A więc teraz...
Trzeba odpowiednio używać szarży. Trzeba odpowiednio szarży używać, ja się już tego nauczyłem.
Taki sam... Mhm. Teraz taki sam, sam set jak ty mam.
Hmm? O kurwa, w sufit przyjebałem, moja głowa, odpierdol się. Ała.
Hi.
Gdzie ty?
Gdzie ty jesteś?
Byłem na schodach.
Ja poszedłem na most.
A, na most idę.
Co?
W ryj dostałeś.
Naprawdę.
Dobra, uwaga!
Ej, on dołączył do mnie.
Miki, jesteś, jesteś z Polski, prawda?
Znaczy do ciebie.
Aha.
Do drużyny.
Mógłbyś wyjść, bo gram z moim kolegą, robimy pojedynek przeciwko sobie.
Teraz jakiś Grześ, no nie wierzę.
Jeśli cię to pocieszy, będziesz na nagraniu z YouTube'a. No, kolejny się dołączył. Dobra, to co, kończymy? Okej, możesz patrzeć, ale nie bij tego ziemniacka. E, Grzesiu, jakby co, robię pojedynek z kolegą, nie będziecie nas bili obydwaj? My zaraz kończymy, spokojnie, prawda? Kończymy.
No to by...
Kim ty jesteś? Teraz musimy mówić, żeby nie zabić. Ja mam snajpera Mikiego. To ty? Demoman?
Tak.
Okej. Nie bij go. Aha. Nie wiem, co ja chciałem zrobić. A, tu jesteś.
Nie!
No. To ile, ile masz już kili?
No kurde. E, nie wiem. Bo mam takiego H D, że mi tego nie pokazują.
Sprawdź. Dobra. No to ciężko określić, znaczy ja się do...
Nie, mam dziesięć. Mam dziesięć.
dziesięć masz? No bo ja w sumie mam dziesięć zgonów, a szesnaście zgonów masz ty, no.
I szesnaście.
Zgadzałoby się.
Tak, ja mam.
Tak więc ostatni pojedynek. Czemu go bijesz?
Hi. Nie wiem.
I ha!
Nie.
Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, jak się podobało. Możecie coś napisać, jeśli chcielibyście mnie wyzwać również na pojedynek. Zapraszam. Nazwa do mojego kanału, znaczy kanału, przepraszam. E, do, na moje nazwy Steama macie w opisie. Dodajcie mnie, zaproponujcie, my się ustali. Tym czasem się...
Chamsko ci przerwę.
Dawaj. Przepraszam, że się wcinam.
Hi.
<laughs> Dobra.
Headshot.
Dziękuję wam bardzo serdecznie. Masz coś do powiedzenia, Pospolity?
E, papa ludzie. Hi.
No, narka. Może kiedyś nagramy dogrywkę, co?
Dobra.
To narka. Ech.
No nie, ty masz tak duży?
Jej! Przerażający profesjonał! Hurra! Tysiąc kili! Mam tysiąc... Co?
Co?
Wiesz, ta gra mnie w chuja robi. Ja mam dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć głów.
Jak to?
Zniszczę cię. Szarża chujowa. Złaź tu do mnie.
Coś ci nie wyszło.
Złaź. A ja.
Co?
Przykro mi, że zginąłeś.
I nie ma tysiąca kili?
Muszę to zrobić. Dla widzów. I... Zrobię to, I believe. Zanarnie!
Nie.
Roztapiacz twarzy!